Czy każdy lekarz może się ożenić ze swoją pacjentką? Nie, weterynarz nie może. Panie doktorze, są moje wyniki? Umieram z ciekawości. No niestety nie tylko z ciekawości. On jadał tak często, że co tydzień zmieniał żarówkę w lodówce. Szedł facet koło koparki i dał się nabrać. Szedł facet koło reflektora i go olśniło. Słyszy facet w nocy jakiś szelest w szafie. Patrzy, a tam koszule wychodzą z mody. Po co idzie ubezpieczyciel do lasu? Polisa. Po co kotu telefon? Żeby miał. Pobrały się dwie anteny, odebrano to znakomicie. Najkrótszy kawał na świecie? Polska gola.